Witam wszystkich w dzisiejszym filmiku, w którym zobaczymy razem dźwięk U w języku francuskim, który piszemy ON lub OM, tak jak jest napisane tuż poniżej. Jest to dźwięk podobny do naszego on, tylko że to nie jest on. Także nie ma takiego dźwięku w języku polskim. Zobaczymy, jak to się dokładnie wymawia i przygotowałam dla Was 10 zdań, w których właśnie występuje ten on, abyście mogli sobie poćwiczyć. Także jesteście gotowi? Zaczynajmy! Alors, jak się wymawia ten dźwięk on? Alors, ja mówię swoim uczniom, że to jest taki jak polskie nasze on, ok, tak jak oni robią zakupy, tylko że zrobimy kółko ustami. Nie zrobimy on, tylko zrobimy kółko ustami. Ok? I wtedy wychodzi dźwięk un, tak jak w słówku maison. I ważne jest znać ten dźwięk un, bo on występuje w języku francuskim czasami jako my. Po francusku my możemy powiedzieć nous, ale też możemy powiedzieć on. Na przykład my robimy zakupy, możemy powiedzieć nous faisons les courses, ale możemy również powiedzieć i częściej nawet może tak powiemy on fait les courses. Więcej o tym on zrobię filmik wkrótce. Dzisiaj się skupimy na wymowie tego on. Także już nie czekamy i zaczynajmy z pierwszym zdaniem. On organise une pendaison de crémaillère. Oczywiście jak zawsze sobie róbcie stop, powtarzajcie po mnie, zdania są zawsze tutaj na dole napisane. Powtarzamy? On organise une pendaison de crémaillère. Co to znaczy? Bo faktycznie te filmiki to też jest okazja, żeby się nauczyć być może nowych słówek. No i co to jest ta pendaison de crémaillère? Alors, une pendaison de crémaillère to po polsku jest parapetówa. No tak, także tutaj on organise une pendaison de crémaillère oznacza organizujemy parapetówę. Przykład numer 2. On rencontre beaucoup de monde ici. Poznajemy dużo ludzi tutaj. Jeszcze raz. On rencontre beaucoup de monde ici. 3. Nous regardons un bon film. Jeszcze raz. Nous regardons un bon film, co oznacza oglądamy dobry film. Lecimy dalej. Ils vont manger du poisson. Jeszcze raz. Ils vont manger du poisson. Oni będą jedli rybę.
Ils vont manger du poisson. Oczywiście pamiętajcie, aby być na bieżąco z każdym filmikiem, zostawcie łapkę w górę tuż poniżej i subskrybujcie mój kanał. No i kontynuujemy z następnym zdaniem numer 5. Mon oncle achète des bonbons. Jeszcze raz. Mon oncle achète des bonbons. Co oznacza? Mój wujek kupuje cukierki. Zdanie numer 6. Ils ont dit bonjour. Oni powiedzieli dzień dobry. Ils ont dit bonjour. I widzicie, jeżeli żyjecie akurat w Belgii, we Francji czy w kraju, w którym się mówi po francusku, no to słówko bonjour, co oznacza dzień dobry i w którym znajdziecie dźwięk un, prawie na co dzień się tego używa. Idziecie do piekarni, spotykacie się ze znajomymi, idziecie do pracy, wszędzie mówicie bonjour. No to voilà, macie okazję się nauczyć mówić to poprawnie. Bonjour, bonsoir, dobry wieczór, ok? Lecimy dalej. Przykład numer 7. Nous avons rencontré ce garçon. Jeszcze raz. Nous avons rencontré ce garçon. Co oznacza? Poznaliśmy tego chłopca. 8. Elles sont dans l'avion. Jeszcze raz. Elles sont dans l'avion. One są w samolocie. Zdanie numer 9. Les pompiers vont à la maison. Co oznacza? Strażacy idą do domu. Les pompiers vont à la maison. No i zdanie numer 10. Przygotowałam tutaj dla Was wyjątek. Słówko monsieur. Możecie zauważyć, że w słówku monsieur pisze on, ale nie będziemy czytali w życiu codziennym. Możecie zauważyć monsieur, tak nikt nie mówi, tylko usłyszymy i powiemy monsieur. Ok? Bo czasami wiem, że uczniowie mówią monsieur, no bo reguła mówi, że on czytamy jako un, ale w tym przypadku przeczytamy nie monsieur, tylko monsieur. Tak się przyjęło w życiu codziennym. No i przykład z tym monsieur, co oznacza pan. Ce monsieur est blond. Ten pan jest blondynem. Jeszcze raz. Ce monsieur est blond. I voilà, to jest wszystko na dziś. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i o zostawieniu łapki w górę. I do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!